Może uważa, że jestem taka beznadziejna. No trudno, Iwonko, pozdrawiam cię serdecznie. Problem polegał na tym, że tak jak dzisiaj nikt nie jest przyzwyczajony, zwłaszcza wy dziennikarze, że ja mam taką minę i ja rzadko kiedy jestem taka w mediach, jaka jestem. I też na tym odcinku sytuacja była taka, że ja po moim występie już nie byłam w stanie stać w grupie pozostałych uczestników. Michał mówił, usiądź na kanapę, tu jest kanapa. Wprowadzał mnie na tą kanapę, ponieważ ja byłam na tak silnych środkach przeciwbólowych, żeby to zatańczyć, że te środki spowodowały moje otępienie. I cały żal, bardzo was serdecznie Państwo przepraszam, ale też moich przyjaciół i mojego tatę i moją rodzinę, bo wszyscy do mnie dzwonili, mówili, słuchaj, co tobie się stało, czy ty byłaś zła, czy ty byłaś zestresowana, czy te oceny jury takie...
Przecież zwykle jesteś wulkanem energii.
Tak, jesteś wulkanem energii i ja nie chciałam im wszystkim życzyć kontuzji, którą mam, <laughs> żeby zrozumieli, co to jest, ale rzeczywiście, rzeczywiście ból. Ten ból w jednym dniu towarzyszy mi bardziej, w drugim towarzyszy mi mniej, ale ad aspera ad astra, czyli przez ciernie do gwiazd, my się nie poddajemy i walczymy. Ta nasza ocena była nieadekwatna i tak się zastanawiam, czy Iwona się przez przypadek nie bała tego na przykład, że głośno wszyscy mówią, że szyłam jej suknię ślubną, to zaniżyła to na maksa. Może uważa, że jestem taka beznadziejna. No trudno, Iwonko, pozdrawiam cię serdecznie. Zastanawiam się, dlaczego Iwona zapytała mnie miesiąc temu, czy też powiedziała, żebym się na nią nie gniewała, jak będzie mnie bardzo nisko oceniała, nie wiedząc jeszcze, jak tańczę. <laughs> Taka historia.